No elo, elo, jeżeli ktoś nie oglądał mojego odcinka zrobienia nowego skinu, to tak, mam nowego skina takiego. I miałem sobie go przetestować w grze i miał być to niby krótki odcinek. O, wybiorę tryb. Krótki odcinek, ale pomyślałem, będzie to jednak odcinek z gry, bo po co taki króciutki odcinek rzucić? Lol.
Już południe.
Dobra, klasika wybieram.
Znaczy ja to mam zminimalizowane, tak ja mam w tym takim małym okienku czasem.
Klasik. Dobra. O, mam dużą szansę na mordera. Ostatnio chyba na początku gry Chyba na początku, kiedy zacząłem znowu nagrywać Minecraft, to sobie po przerwie, kiedy grałem na Basiczu, to wtedy miałem bardzo małe i chyba nie byłem nigdy mordercą wtedy na tamtym odcinku. Ale teraz mam nagle 5% szans, lol. Miałem więcej, 33 miałem. No dobra, ale jestem innocentem. Znowu. A minimapa. Nie wiedziałem, że jest. Kilka osób pospadało i poginęło. Chyba ostatnio na tej mapie właśnie tak skakałem i zginąłem. No halo. Dobra, nareszcie mi kupiło. Nie wiem, jaka potka. Ech, blindness. Ale teraz to nadaje jakiegoś klimatu. Szkoda, że ta cała gra nie jest na blindness. Ale byłoby fajnie, jakby była na blindness cała gra. Gościu tu ławkuje. Kupię sobie kolejny misję. Stary potion. A tutaj już widać, że to jest blindness, bo mi podpisało. Mam tu blindness potion, mystery potion i blindness. Wypiję to. Slowness. No to jeszcze blindness. Mogę mieć tylko jeden efekt naraz. A tutaj jest dużo trupów. I to taki fajny klimat daje.
To jest... Jeszcze nie wiadomo. Wypija. O, niewidzialność, to fajnie. A tu gościu ma łuk, ale to mógł być też morderca, bo morderca też może mieć łuk. Dobra, kupuję sobie następną potkę. Bardzo lubię na tej mapie kupować potki.
Piorun, weź ty nie patrz.
Slowness, to jej nie chcę. Dobra, ale ją wypiję, bo chcę mieć pusty ekwipunek. A ja się tu skampię, lol. <laughs> Wygrałem. W sumie to nic nie robiłem, byłem jedynym innocentem oprócz tego gościa, który tam też przechodził, kiedy byłem na Invisibility. Albo innego gościa, to mógł być też lol. I mógł, ale przeżył, a tak to i tak byśmy wygrali, dzięki. Tak to byśmy nie wygrali, a jakby zginął, to byśmy wygrali, znaczy nie wygrali, ale bym jeszcze ja był, więc moglibyśmy to wygrać. Nie umiem się wysławiać. Po prostu wiem o tym. 2 golda, jakie oszczerstwo. Oszczerstwo. 2 golda płacić za zamknięcie mostu. Lol, tym razem nie doskoczyłem. Kiedy grałem pierwszy raz na tej mapie, nie na odcinku, ale kiedy pierwszy raz grałem na tej mapie, bo grałem sobie poza odcinkiem, przed tym pierwszym odcinkiem, to tu doskoczyłem. Dźwignia włączona, ale się nie poruszyła. Czemu, nie wiem. O, kolejne złoto, tu kolejne złoto, kolejne. Nie wiem, co dają te coinsy, które co jakiś czas się dostaje 10, albo co zdobycie sztabki 2. Nie wiem, co to daje zupełnie. Można też ginąć od wody na tej mapie. Dobra, wiem, że tutaj trójka nie jest mordercą.
Porównujesz postacie.
Tutaj ci na tej sali nie są mordercą, bo nikt nie zabijał z nich. O, znowu wygraliśmy. Ui, coś tam wybucha. Jej! Jej, tańczenie w wodzie, tańczenie w wodzie. Jej, bardzo się cieszę z tańczenia w wodzie. O, kolejna mapa. Tej nie znam, na niej nie grałem.
Wahoo! I to mi! Mario! Znikąd nagle jestem mordercą. Co przestawię na ten, bo nie wiem, na którym slocie się pojawia miecz. Dobra, na drugim. No tu... Na serio. Nie umiem w tą grę grać, ale gram.
Co mi się z kompasem dzieje?
Zupełnie nie umiem w tą grę grać. Mogę co powiedzieć.
Świnia.
Jeżeli słuchać mojego brata, to bardzo szkoda. Nie ma żadnych przejść, niestety. Wihu. No nie, znowu ta mapa. Ten odcinek będzie nudny, więc możecie sobie go przewinąć, dalej już się nic nie będzie działo. Tak od razu mogę powiedzieć. Na pewno dalej już się nic nie będzie działo. A ja tutaj przeżyłem. I można zrobić sobie parkour. Master i dojść tutaj. Gdzie są normalnie tutaj nie dotrzesz. Ale ja przyjdę. Ale tędy dotrzesz. Tak. Więc ja się schowam tak, żeby nie mógł mnie znaleźć. Kiedyś już zastosowałem tą taktykę na tej grze. Ja się odprężę. I trochę poczekam. Nie wiem, czy fajnie zrobiłem ten kaptur, który ma który ma moją twarz trochę i trochę takiej bluzy, jakby tylko, że...
Nie wiem, czy to było fajne takie zastosowanie takiego czegoś. Wow. Więc przyciski mi nie klikają. Właśnie, klikam już dobrze. Tak średnio dla mnie to wygląda. No, znów Innocent. Nie liczcie na coś fajnego. O, na tej mapie nigdy nie grałem. Od razu mogę powiedzieć. Ciekawe, co się na niej dzieje. Musiałbym ją zwiedzić. A tutaj jakiś jump. A, takie coś. No dobra. A już?